Kilka dni temu na platformie YouTube pojawił się intrygujący film autorstwa Sabine Hossenfelder, niemieckiej fizyk teoretycznej i cenionej popularyzatorki nauki. W swoim materiale poruszyła ona pytanie, które dla wielu z nas może się nieco ocierać o mistycyzm i teologię. Pytanie, które postawiła, było proste. Czy wszechświat jest zdolny do myślenia? Choć może się to wydawać czysto filozoficzną spekulacją, Hossenfelder starała się na nie odpowiedzieć na gruncie naukowym, w oparciu o znane fakty z zakresu fizyki, teorii informacji oraz współczesnej kosmologii. Zagadnienie to już w starożytności omawiali greccy filozofowie, a współcześnie temat ten powrócił w różnych formach. Począwszy od idei świadomego pola kwantowego, poprzez hipotezę panpsychizmu, aż po spekulacje związane z superinteligencją wynikającą z ewolucji struktur informacyjnych. Ostatecznie warto zastanowić się nad tym, czy tego typu teorie dają nam jakieś odpowiedzi na to pytanie. Na wstępie wypadałoby jednak zastanowić się nad fundamentalnym zagadnieniem. Czym w ogóle jest myślenie? Czy świadomość to tylko zdolność do przetwarzania informacji, czy może wymaga czegoś więcej? Na przykład samoświadomości. Powszechnie uważa się, że myślenie polega na przetwarzaniu i przesyłaniu informacji w określonej strukturze. W świecie biologicznym informacja przekazywana jest za pomocą sygnałów elektrycznych w neuronach, w systemach komputerowych przez bity i obwody logiczne, a w skali kwantowej za pomocą cząstek i pól oddziałujących na poziomie fundamentalnym. Jednak nawet jeśli informacja może być przetwarzana w różny sposób, istnieją pewne fizyczne ograniczenia, które regulują tempo i efektywność tego procesu. Zgodnie z teorią względności Einsteina żadna informacja nie może być przesłana szybciej niż światło. To oznacza, że w strukturze o zbyt dużej skali czas przetwarzania informacji byłby ekstremalnie długi, co czyniłoby efektywne myślenie praktycznie niemożliwym. Dla porównania, ludzki mózg składa się z około 86 miliardów neuronów, a sygnały nerwowe poruszają się w nim z prędkością od 1 do 100 metrów na sekundę. Dzięki temu czas reakcji na bodźce jest na tyle szybki, że możemy funkcjonować w rzeczywistości. Jeśli jednak skala organizacji wzrosłaby do poziomu galaktycznego, czy co dopiero wszechświatowego, czas potrzebny na przesłanie jednej myśli mógłby wynosić miliony, a nawet miliardy lat. Z drugiej strony istnieją również dolne granice. Najmniejszą jednostką przechowującą informację może być cząstka elementarna, jednak niestabilność i szum kwantowy sprawiają, że efektywne myślenie w takiej skali wymagałoby większych, bardziej zorganizowanych struktur. To może tłumaczyć, dlaczego świadomość biologiczna rozwija się tylko w określonych przedziałach wielkości, od mikroorganizmów po ludzi, ale nie na poziomie pojedynczych atomów czy całych galaktyk. Tak przynajmniej rozumiano to zagadnienie do tej pory.
Hossenfelder wskazuje na pewne luki w tym rozumowaniu, które pozostawiają otwartą furtkę dla bardziej spekulatywnych koncepcji. Jedną z luk są tunele czasoprzestrzenne. Choć ogólna teoria względności nie pozwala na przesłanie informacji szybciej niż światło, istnieją hipotetyczne struktury takie jak tunelowanie kwantowe czy tunele czasoprzestrzenne, które mogłyby skrócić dystans między odległymi punktami w kosmosie. Jeśli więc wszechświat posiadałby naturalne mechanizmy tworzące takie formy transmisji informacji, przesyłanie myśli byłoby jak najbardziej wykonalne. Drugą luką są tachiony, a więc cząstki poruszające się szybciej niż światło, które według niektórych interpretacji teorii pola kwantowego mogą istnieć i mogą przenosić informacje natychmiastowo. Jest z tym oczywiście jeden drobny problem. Otóż do tej pory nie zostały one zaobserwowane. Ale jeśli istnieją, mogłyby pełnić funkcję kosmicznego układu nerwowego, pozwalając wszechświatowi na błyskawiczne przetwarzanie informacji. Trzecią opcją jest splątanie kwantowe, które pozwala cząstkom reagować na siebie natychmiastowo, niezależnie od odległości. Choć obecnie również nie ma dowodu na to, że splątanie można wykorzystać do przesyłania informacji, to gdyby wszechświat był wypełniony takimi splątanymi układami, mogłoby to sugerować istnienie olbrzymiej połączonej struktury informacyjnej. Zapewne część z Was zastanowiła się już nad tym, dlaczego miałoby to mieć w ogóle jakiekolwiek znaczenie. Jak wpływa to na nasze życie? Nawet jeśli wszechświat byłby zdolny do myślenia, czy jego świadomość lub jej brak miałaby jakikolwiek wpływ na nasze życie? Jednym z możliwych podejść jest hipoteza, wedle której my sami jesteśmy częścią myślącego wszechświata. Jeśli świadomość wyłania się z przetwarzania informacji, to każdy myślący organizm najprawdopodobniej jest fragmentem większej kosmicznej sieci, w której wszechświat doświadcza rzeczywistości poprzez miliardy części składowych. Z drugiej jednak strony, nawet jeśli wszechświat posiadałby własną formę myślenia, może być ono tak różne od naszego, że nigdy byśmy tego nie dostrzegli. Podobnie jak pojedyncza bakteria nie zdaje sobie sprawy z istnienia człowieka, tak my możemy być zupełnie niezdolni do dostrzeżenia myślącego wszechświata. Wspomniana wcześniej Sabine Hossenfelder w swoim filmie pokazuje, że choć idea myślącego wszechświata brzmi mistycznie, można ją rozważać w kontekście współczesnej fizyki. Choć istnieją pewne fundamentalne ograniczenia, które sugerują, że przetwarzanie informacji na skalę całego kosmosu, choć w miarę możliwości jest możliwe, to jest wysoce nieefektywne, przynajmniej przy współczesnym rozumieniu praw fizyki. Musimy jednak pamiętać, że nauka nie zna wszystkich odpowiedzi, a tunele czasoprzestrzenne, tachiony czy splątanie kwantowe mogą kryć mechanizmy, które kiedyś pozwolą spojrzeć na myśli w skali wszechświata i to w zupełnie nowy sposób.
Kwestia tego, czy wszechświat myśli, może nie mieć jednoznacznej odpowiedzi, ale jedno jest pewne. Sama możliwość zadawania takich pytań świadczy o niezwykłej zdolności ludzkiego mózgu do eksploracji rzeczywistości. Być może to właśnie my jesteśmy najlepszym dowodem na to, że wszechświat posiada zdolność do myślenia. Osoby religijne mogłyby nawet twierdzić, że koncept niemożliwej do objęcia umysłem istoty, która myśli w sposób, który jest dla nas niezrozumiały, do złudzenia przypomina ideę Boga. Faktycznie można pokusić się o takie wnioski, niemniej jednak bazując tylko i wyłącznie na wiedzy naukowej, taka potencjalna wszechistota byłaby czymś zupełnie innym. Czymś, co w gruncie rzeczy może być nawet nieświadome naszego istnienia. Jedyne, co jest pewne, to to, że prawa fizyki nie wykluczają całkowicie możliwości istnienia takiego myślącego wszechświata. Udowodnienie tej śmiałej tezy wymagałoby oczywiście bardzo konkretnych dowodów, których jak na razie z przyczyn technologicznych nie mamy szansy uzyskać. O ile ten stan rzeczy nie ulegnie zmianie, koncept myślącego wszechświata stety lub niestety nie ma racji bytu. Jak myślicie? Czy gdyby pojawiły się jakieś nowe dowody, mogłoby okazać się, że taka wszechmyśl wpływa jakoś na nasze życie? Zachęcam Was do dyskusji na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.